Hejo, z tej strony Emilson, a to ponownie fnaf World. W dzisiejszym odcinku spróbujemy przejść całe Freddy in Space na yy, bez korzystania z cupcake'ów i tak by zdobyć coffee, aka maszynę do kawy. A, dobra. Znalazłem taktykę, która możliwie, że, możliwe, że mi pomoże w, w tym przejściu. W skrócie wchodzi w niej o to, że ja tu nawet nie dosięgam, o kurde. Dobra. Chodzi w niej o to w skrócie, że... O kurde. Nie! Dobra. Już nie mam jednego życia, ale kij. W skrócie wchodzi w nim o to, że zabijamy najmniej specjalnych tych, przez co w teorii zdobywamy yy, ten. Zachowujemy życia do zdobycia. O, o zestrzałem się już. <laughs> Myślałem, że mnie zabije. Oczywiście mówię, że to jest moja pierwsza próba, więc nie zdziwcie się, jeżeli za pierwszym razem mi to nie wyjdzie, to że to wytnę. Taktyka prosta. Zabijamy tylko te rzeczy, które musimy, by przejść dalej. Bez utraty życia oczywiście. A resztę to mamy wywalone i jak na powrocie ich zabijamy i będziemy na przykład mieli mało życia przez coś, to możemy od nich ten, sobie to życie odnowić w teorii. Okej. Idź mi z tym, nie chcę. Przepraszam. Nie! Kurde! No ty kurde arabski bomblu. Dobra. Ciebie nie musimy, kolego. Albo w sumie w teorii musimy, jeżeli chcemy zachować mackę. Mm. Okej, nic nie ma. Chodź tu, ty bomblu. Było wywalone w niego. Nie, nie chcę cię bić. Okej, tu. O. Nie.
Okej, dobra. Nie. Nie? Kurde, dobra jest. Dobra, kij. I tam jest zaklinowane pewnie. Okej, dobra. Potrzebujemy przynajmniej według mnie osiemdziesiąt H P. A reszta to kij. O, dwa życia. Dziękuję ci, gro. Dobra, was wywalone w was. Skąd wiem, skąd znam najlepszy sposób, by to przejść? A skąd? No, od Elevena. <laughs> Nie chcę cię podnosić. Dobra. Cię musimy zabić, żeby w ogóle móc przejść. Gorzej by było, jakby trzeba było to wszystko robić bez zabijania w ogóle przeciwników. A! Zostaw mnie, zostaw mnie. Pff. Ja cię kręcę. No. Nie da się tego unikać aż tak prosto. O, dobrze, że tam niewidzialna ściana była. Kurde. I co najgorsze, to nie jest sprawiedliwe. Oni nie zabierają tyle samo, ile życia dają, tylko oni zabierają po pięć. A życie normalne daje trzy. Nie. Ach, kurde. Eee. Dobra, gin. Nie! Idź. Gincie. No, kurde. Ja nie umiem w te kule. One są zbyt... No. Licząc z tego, że tu nie ma jakiegoś celowania, że możesz sobie ustawić do góry na przykład. Co najgorsze, one się pewnie zblokowały i dostanę H P. Tak, wiedziałem. No. Wypierdzielaj. Gin. Chodź tu. Dobra, kij. Niego. Może na farcie zdobędziemy też H P. Dobra. Czekajmy, aż kamera się ustabilizuje. Nie, no kurde. Okej.
Chodź tu. Daj życie. No dobra, nie dał. Jaki? Tam jeszcze po drodze zostawiłem trochę. Może się udać. E, nie idę tam. Okej. Oh, you have to... In... Kurde, nic nie dali, serio? Hmm. No kurde, no. Nienawidzę was. Walone kulki z AliExpress. Daj kilka, przynajmniej jedno życie. Kur... Dobra, gin. Nie, no kurde. Chyba to nagranie pójdzie do kosza przez to, że mam tak mało życia. O! Chwila, jakim prawem ja pokonałem tylu gości z tych slajmowatych, a oni mi zero tego życia dali. To jest przecież nie fair wtedy. Anyway, coś czeknę. dziewięć minut odcinka. Oby się nie okazało, że ten odcinek ma z jakieś, nie wiem, pięć lat.
Nie, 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 nie. Kurde, klikaj się. Kurde. Mm, nie, dobra, nie wygram chyba. Złe ustawienie czerwonych tych laserów. Nie, proszę. Zostawcie mnie w imię praw dzieci. Dwie szanse. Jedna. Dawaj! Nie, <laughs> kurde. Ile mu życia zostało? No błagam. Przepraszam bardzo, no. Let's go again. Dobra, już to skrócę. A więc hej ludzie, to jest mój czwarty raz, dosłownie. Teraz. I mam już osiemdziesiąt H P, więc jeżeli teraz się nie uda, to coś mnie kurwa strzeli. Przepraszam za to przekleństwo, ale nie mogę, no. Dosłownie robię... To jest gra, która zasługuje na cztery części według Scotta. To, to jest gra. Takie fnaf World? Nie. Bo po co? Czemu fnaf World powinien mieć drugą część? Nie, nie rozumiem. Kurde. Dobra, mam kilka szans jeszcze, zanim mnie za zapierdzieli. Taka zabije. Nic mnie nie dotyka, tylko czerwony laser. Scott mnie nie dotyka, bo nie jestem w tym. Dobra. Proszę, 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 proszę. Umrzyj, proszę. No proszę, no niemożliwe, że ja zginę. O! Nie płacę. O! Tak! Jest! O! Yes! I hate Freddy in Space! I hate! Czemu to ma trzy części? Przepraszam bardzo. Nigdy w to nie zagram. A Helena. Nie jestem porąbany. A więc mamy koki. Megawirus. O.
To jest dosłownie, jumpscare może nie, ale to jest takie zarąbiste. Jeszcze Gigbox jest inny on World Weeka, panie. Przecież to jest dar. Panie. Co ty pan do mnie walisz? O, nie mogę. Dobra, Nightmare, wywalaj z drużyny. Bierzemy ciebie, ciebie, ciebie. Josh Gigbox jest to ten. Tylko ciebie, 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 ciebie. Nie, ja nie chcę już w to grać. I don't want to play this. I really don't. Dobra, skopcie mnie. Albo dobra, przetestujmy go. Low, slow. Megawirus, to jest... To w ostatniej tej się przydaje. To nie licząc tego, że zżera im H P. Pod koniec to jest zarąbiste. Yeah. W sumie sobie coś, coś na chwilę sprawdzę. Czwarty, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty drugi, czwarty, czwarty, trzydziesty pierwszy, trzydziesty drugi. To jest pewnie pierwszy albo drugi. No, drugi. A więc, ponieważ minęło czternaście minut odcinka, bo robiłem cięcia, jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę pokazać w sumie. Związana z Freddy in Space, ale jest ciekawa. Bo jest to w sumie taki jakby test. Tylko zaraz wrócę, bo muszę to odpalić, muszę ogarnąć kamerę, by to widać było na O B S-ie i zaraz wrócę. A więc Freddy in Space. Wydaje się, że i ten, ale panie i panowie, to jest piękne. To jest coś, co Refresh Team dosłownie zrobiło. To jest opatentowanie tej minigierki, jaka przerobienie. Ja oczywiście robię na wszystkich cupcake'ach, mimo iż to ma dosłownie taki... Tu można trzymać! Tu nie trzeba klikać. Tu można trzymać i już to strzela tak dobrze. C to jest lock. A, że stoisz i ten. Shift to jest ten. To jest dash. Więc można zrobić tak. Albo nie, chwila.
Oczywiście robię na wszystkich power-upach, ale chciałem po prostu pokazać to. To jest piękne. Ja czekam, o ile oczywiście to zrobią. Może nie Foxy X, może nie Foxy Fighters, ale Chica's Magic Rainbow. Gdyby można na przykład było tam zebrać, zrobić zamiast z czasem, to zrobić coś takiego, że są na przykład serca albo upgrade'y do Chiki, że może sobie na przykład ten robić gdzie chce save'y czy coś w tym stylu. To by było świetne. Przecież wtedy to te gry, te minigierki by nie były po prostu katorgą. W ogóle Chica's Magic Rainbow, och, będę przez pięć lat to przechodził pewnie. Ale kitam. I to jeszcze ma zwiększony zasięg, czyli mogę w teorii zrobić tak. The hell? W sensie to jest trochę zbyt easy, ale obstawiam, że oni i tak zrobią to, że będzie trudne, A K wezmą... Y, tutaj w ogóle nie ma tego dużego gościa, co ciekawe. Ja obstawiam, że oni zrobią coś w tym stylu właśnie, że że na przykład dadzą ten, że na przykład oni mają więcej życia albo ten, bo obstałem, że skoro to wystarczy tylko przytrzymać, że nie będzie takie łatwe. Tutaj, nie, tutaj już można wejść, ale nie da się doskoczyć, bo jest ten. W ogóle w teorii tu jest taka ta, mimo iż jej nie było i można było normalnie tak wskoczyć, wskakiwać. Ale więc spróbujmy to przejść. Ej, tu nie ma wieżyczek na górze. To jest... Dobra, tu jest jedna, ale nic z tego to nic nie ma. Tu jest druga i tu jest, jest ten. Czy oni robią te minigierki specjalnie? Łatwiejsze? Wiem, że w Chica's Magic Rainbow jest mniej tych, mniej motylków. A licząc tego i tak jest to cholernie trudne. O, i można w końcu are te widać, widzieć. A każe gdzie co jest. O, dziękuję ci na wielkiego Scotta Cawthona, Pyturet. Wybacz, czy dobrze czytam. No, główny programisto. E, The Chief of e, e, Fred, of Five Nights at Freddy's Refreshed. Przecież to jest... Ciekawe mnie, czy by... Nie, nie zaliczyłoby pewnie postaci, bo to chodzi o save'y bardziej, ale dosłownie takie to jest piękne. Dosłownie ja nie mam z tym nic problemu. Teraz. Dosłownie. Ja pisałem, że jak wyjdzie wersja jeden kropka sześć czy coś w tym stylu, to mi podmienią, że ten laser jest dłuższy, ale oni mają więcej życia, bo to jest po prostu zbyt dobre to tak zostawić.
W ogóle nie muszę tam na początek wracać dzięki temu, bo jump jest trochę podwyższony, więc trzeba będzie tam kilometr. Kilometr uwalić. I to jest piękne. Jeszcze zasięg jest zwiększony. Dosłownie ten rework tej minigierki robi z tej minigierki dosłownie pro-, najprostszą rzecz. W ogóle tych gości tu nie ma, nie wiem czemu. O! Tu jest to miejsce z Scottem. Ciekawe. Czy mogę zobaczyć boss fight? Nie. Okej. Ale ciekawe. Myślałem, że jeżeli będę tam chodził i na przykład skoczyłbym, to będę pewnie to widział. Coś w tym stylu. Ale fajne, że te are, are, are są połączone, a nie, że po prostu hej, macie tu are, wszystkie te, które są niepołączone po prostu, no. I zdaje mi się, że oni albo dodali nowy upgrade, albo... O kurde, teraz straciłem pięć H P. Ale to nic nie szkodzi, bo mamy Super Freddy'ego, który wszystko zniszczy na swojej drodze. To wasz koniec, wy kulki walone. <laughs> W końcu mogę się zemścić za te tortury, które mi robiliście. No i teraz oni, te kulki nie mogą kampić, no i to jest piękne. Dobra, S, S. A, to jest double jump teraz, okej. Dziękuję. O! O! Ja prawie się wrąbałem. Czekaj. Nie, nic nie widać. Myślałem, że tam widać wieżyczkę. Jakie to jest zarąbiste. To jest rework. Ten rework to jest coś, na co każdy czekał dosłownie. Jak zrobić, by Freddy in Space było fajne? Zrobić się al-, trochę łatwiejsze, ale wciąż dodać tą tą. A zmienić rzeczy, ale nie aż, może i trochę, żeby zmieniały ten. I oni zabierają teraz po trzy H P, a nie po pięć. Dzięki ci, PyTuret. A znaczy Refresh Team, bo nie wiem, czy on to sam nad tym pracował, czy ktoś mu pomagał, czy dosłownie jest ten. Dziękuję ci, stwórco tej minigierki, taka osoba, która to przerobiłaś. Thank you, Refresh Team, but this is, this is better now. I don't need to, no. I don't need to torture myself to do this minigame. Dziękuję. O te.
O, dziękuję. Dziękuję. Nie. Ciekawi mnie. Nie. A, bo oni po prostu zmienili, że double jump, a nie, że super jump. O nie. Okej. O nie. Okej. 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 I tu było to. Okej. Teraz dobry timing. Okej, dobra. dziewięćdziesiąt osiem H P. No i świetnie. W sensie wiem, że biorę też ulepszenia, ale panie, no. No. Śkome pięć koszmarnych Friderinho. Nic mi nie stanie już na drodze. <laughs> Hi, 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 ha. Chodźcie tu. O kurde, widać jednak to. Dobra, czyli jesteśmy prawie tutaj. Aj, bo tu jest gdzieś randomowy teleporter do tego, do tam ostatecznej scenki ze Scottem. W ogóle, chwila. Wiem, że pod C T R L jest super. W ogóle ten super. A, bo Scott mi bierze H P, dobra. W ogóle nie można za blisko niego stać, bo on tymi łapkami też bierze. Ej, to jest, to jest rework. Tego nie było tych, tych. I teraz się gra wyłącza. No. A więc dwadzieścia cztery minuty. Nie jest to zły timing. A więc przeszliśmy w Freddy in Space. Ja mam dość, chcę odpocząć. I dobrych świąt Bożego Narodzenia. Widzimy się, widzimy się, nie wiem kiedy. Cześć.